Się dziady są.
Dzień dobry, ludzie.
Trzy, dwa, jeden.
Ej, Ali, Ali, Ali. Yy, dzień dobry, dzisiaj gramy sobie w horror. Ali, co ty robisz? Nie. Dlaczego ja się tak obracam? Ali. Ja nie tu, baby, baby.
Baby girl.
Szybko. Equip.
Weź, weź tego baby girla, nie jakiegoś.
Jestem.
A.
Nie.
Co?
I co dzisiaj wybiorą? Gramy w Neni, Neni, Neni. Tylko że dzisiaj
Szpital mamy. Szpital niestety.
u, szpital. I dzisiaj z nami Sary nie ma.
Najgorzej. Ja, ja, tam, ja tam przegrałam w kilku sekundach już.
No, daj mi coś powiedzieć. I dzisiaj Sary nie ma.
Przestańcie, no. Ja się boję, że on gdzieś tu wyskoczy.
Ja przy niej będę.
Nie no, ten pan potrzebuje pomocy. Niech drzwi się nie otwierają, ale tylko... Oż ty ja biegnie, biegnie! Biegnie ten mały! Kurczę, mam, kurczę, kurczę, kurczę! Ej, czekaj, mam jakiś klucz. Zielony mam klucz. Kurde mać.
E,
Kurczę.
to se popatrzę na ciebie.
Ty żyjesz?
Ali, tu. Ali, ja ci tu pokazuję, gdzie on. Patrz.
Cholera, on tutaj wychodzi.
Dobra, ludzie, zrobimy na razie pauzę. Czyli jak się znowu gra zacznie, to.
Ty, on dobiegł, on dobiegł!
Czyli no to i pauza będzie.
Aaaa!
Ali, nie krzycz, daj mi powiedzieć dalej. No to teraz y, będzie na chwilę pauza i wrócimy, jak y, gra będzie znowu się zaczynała.
Kurde mać. Ty.
Dobrze, dzień dobry wszyscy. Y, tutaj jesteśmy dalej. Otwieraj te główne, kiedy chcesz, ja tutaj.
Czekaj, bo ja tutaj jestem. Chyba ja się boję, że on się z...
Gdzie ty, Ali?
Kurde, ja jestem tu... To się boję tam iść.
Ali, chodź za mną, ja tu.
Czekaj.
Chodź tu.
Gdzie on jest? Dobra, on tam nie chodzi.
Nani is dead.
Kurde, on tam jest.
Weź ty teraz też, też krzycz.
Nie, ja, ja go nie zmarnuję. Się kurde wystraszyłem tego gościa, myślałem, że tu biegnie.
Ja mam tutaj coś. Takie gówno trzymam.
Czekaj. dziewięćdziesiąt tylko jest. A my potrzebujemy jajaki.
Ty exit!
A my potrzebujemy żółtej. Żółtej mus- musimy mieć.
Bika head.
Co jest za jakieś dziadostwo. Nareszcie. Nie.
O, utknęłam.
Tutaj właśnie byłem i właśnie tutaj myślę. Może gdzieś tutaj. Tutaj była ona potrzebna! Kurde mać! Ten gość normalnie. Czekaj, bo tutaj jest nam potrzebna karta niebieska. Jak ona tutaj była.
To idź szybko, idź szybko.
No nie wiem, z jakimś dziadowstwem. Karta graficzna! Czekaj, bo się zbagowałem.
To pierwszy.
Ja już jestem.
Ja już czekam.
Kurde, sto dziewięćdziesiąt osiem sekund.
Vanessa. Ali, ja wezmę.
Eee, idzie dziecko z paletą. Idzie dziecko z paletą.
Hmm.
Przepraszam.
Babcia, ja kocham.
Nie wiem się.
No, kocham, kocham. A to czyje tutaj? Nesi?
Hmm.
Nesiulki? Nesiulki?
<laughs>
Vanessa. Hmm. Jak to
Vanessa, no po co ja tą kartę wziąłem? Trzy są tutaj potrzebne. Jezu, idźmy.
Aha.
Musimy wszystkie je zebrać. Żeby, żeby tam klucz wydostać. Kurde. Gdzie to one teraz były?
Na zdrowie.
Ale tylu jeszcze potrzebne nam są. No to się nie dziwię po co to. Ja myślałam, że tylko one są zwykłe. Byśmy mogli coś z nimi zrobić na tego... Na tego... Nie wiem, nie mogę go nazwać głupka. Ja muszę je tam podłączyć. Żeby mu...
Ja ciebie nie rozumiem.
Musimy jego tam... Pamiętasz to? Znasz to? Zobacz, to to. To nam jest potrzebne, żeby podłączać. My tutaj musimy iść i od razu tutaj koło tej musimy iść do tej prosto. I tam jest...
Da się tutaj wejść? Nie da się.
Zobacz, widzisz? I tutaj musimy to właśnie brać.
Dziesięć, osiem, siedem, sześć.
Ja myślę, że ja chyba nie zdążę.
A co inni ludzie tam robią? My się jedynie skupiamy.
Teraz przez wenty nie można przechodzić. Utknęłam. Mm, szczelę zaraz tej neni. Ali.
Tylko musimy ich szukać, szukaj ich.
Ali. Ali, ja tej neni zaraz szczelę tym crowbar.
Nie, bo to nie do tego.
Szczelę neni tym crowbar w zęby.
A ile jest nas w ogóle?
Tam gołąbki.
A gdzie są w ogóle inni? Ty wiesz gdzie?
Nie.
Jak mi powiedziałaś, ale nie no, Leszek, suche są gołąbki.
Masz go?
Nie, coś mnie złapało.
A jesteś w tym samym miejscu, tam gdzie my się respimy?
Jezu, ja w jakąś pułapkę weszłam chyba.
Zobacz ile.
Ja nie wiem, bo ja pierwszy raz gram.
Zobacz ile mam.
Mm.
Co?
Mm. Ja na chwilę tak o zrobię. Szczelę tej neni. Y
Nie ma jej.
ale gdyby była, bym jej szczeliła tym crowbar w zęby tej neni.
Kurde, przegraliśmy. A ja nie, bo tutaj się ścinało babcia, jakby to się...
No, wy gówniarzy. Osrani neni.
Ale nie, bo oni zamiast też szukać, prawda, i nam pomagać, no to oni normalnie się tylko z tym bawią.
Cow baby.
Zobacz, bo oni się tylko bawią tym. Zamiast normalnie pomagać, to oni się tam bawią, chowają się.
Ale ja by ciemne dziecko. O kurde. W kościele będziemy, Ali.
O Jezu. Ja już nie gram.
O Jezu. O ja pilnuję, ja nie chcę w kościele. Boję się tego kościoła. Chciałam już krzyczeć. Dobra, na, na dzisiaj już skończymy filmik, czyli pa!
Helikopter... Co?